Tym, co odpowiada za niezwykłe działanie ayahuaski, jest główna substancja czynna, D M T, nazywana również molekułą duszy. D M T to coś więcej niż zwykły składnik chemiczny. To cząsteczka, która występuje naturalnie w wielu roślinach, ale też w nas samych. I to w miejscu, które od lat jest przedmiotem duchowych spekulacji. W szyszynce. Szyszynka, nazywana przez Kartezjusza siedliskiem duszy, jest silnie unaczynionym gruczołem, położonym w środkowej części mózgu, odpowiedzialnym za produkcję melatoniny i regulację cyklu snu. Odkrycie, że w tym miejscu może być produkowany D M T, otworzyło nowe, niemal mistyczne pytania. Czy to właśnie ta cząsteczka jest kluczem do naszych snów? A może to dzięki niej doświadczamy wizji podczas medytacji i momentów bliskich śmierci? Niektórzy badacze sugerują, że D M T może być uwalniane w ekstremalnych momentach naszego życia, na przykład podczas narodzin, głębokiej medytacji czy w trakcie śmierci. Wyobraźcie sobie, w momencie śmierci, kiedy nasze ciało fizycznie gaśnie, mózg uwalnia D M T, które pozwala nam przejść na drugą stronę, zapewniając wizje, które niektórzy interpretują jako tunel światła czy spotkanie z wyższymi bytami. To niemal jak biologiczny mechanizm łagodzenia strachu przed ostatecznością.
¿No? El cuerpo físico entra al mundo espiritual sin necesidad de muerte.
Ciało fizyczne wchodzi w świat duchowy, nie przechodząc etapu śmierci.